Witam Was gorąco. Chciałam się podzielić tutaj swoją opinią na temat nauki pływania na Basowicach. Uczestniczymy od trzeciego miesiąca życia. Jest to moje już drugie dziecko. Jesteśmy niesamowicie zadowoleni z, w ogóle z obsługi, z, z nauczania, z lekcji. Dzieci robią niesamowite postępy. Żywym przykładem jest właśnie teraz Gabi, która ukończyła półtora roku, a w zasadzie już naprawdę wykazuje zdolności samego pływania. Zapraszam wszystkich gorąco na zajęcia. Świetny zespół, wspaniali instruktorzy, miła atmosfera, naprawdę jest bardzo bezpiecznie, przemiło i z tego co wiem, bardzo często konsultowałam to z lekarzami, bardzo zachęcają małe dzieci do tego, żeby korzystali właśnie z nauki pływania. Motoryka dzieci się niesamowicie rozwija, super są sprawne i, i myślę, że im szybciej zaczynamy z dziećmi na basenie, tak jak jest zalecane od trzeciego miesiąca, gdzie już dziecko samo potrafi troszeczkę główkę trzymać, jest to naprawdę super sprawa. Ja jestem żywym przykładem, znaczy moje dzieci żywym przykładem. Jedna córka cztery lata ma w tej chwili skończone i też od trzeciego miesiąca roku, trzeciego miesiąca życia chodziliśmy na basen. Gabi również, także gorąco zapraszamy i zachęcam wszystkich, którzy nie wierzą, że takie maluchy mogą samodzielnie pływać. <laughs>
Dzięki.